Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Stainless Steel, oczywiście kampania Litwą. No i cóż, kontynuujemy od tej bitwy, którą mieliśmy do rozegrania, więc tak, trzeba się rozstawić. Ja mam tutaj dosyć sporo koniec, mnie cieszy. O, jeszcze, oczywiście muszę mieć powiadomienia na telefonie, bo z telefon pozwalam stoper, by wiedzieć, ile trwa już odcinek. No i dobra, zostawiamy strzelców, nie mam ich dużo, też będę zmniejszać w ogóle tą e, liczbę. Są Łotysze teraz widzę. Letisz. Chyba. Ale dobra, mm, więc tak, ile mamy e, tych? Mamy cztery oddziały włóczników, więc włócznie damy tuż tutaj. Topornicy, bazowi. Będą się potem ulepszyć, więc sobie tu. I tak, tutaj damy tych, myślę, najemnych, a tutaj damy tych elitarnych moich toporników.
The enemy are bringing in reinforcements.
No i dobra, ci się ustawili, widzę, na górce. Ruś ustawiła. Mamy pieczęgów? Kogo innego? Pieczęgowie, tak. Nie cierpię tego oddziału. Ale no. Tu idą posiłki, które są większe. Czy nie, mniejsze są te posiłki? A nie wiem, jeden kitel, mają katapultę. To jest jedyne zagrożenie dla nas. Okej, może... W sumie już jesteście gotowi. Dobra, panowie. Trzeba rozbić te oddziały. Jeszcze nie strzelają. No i dobrze. Nasi strzelcy już strzelają ładnie. Dobra, pauza. E, Biegniecie, panowie. Wy... Może w tych pieczęgów. Dobra, wy tych pieczęgów, dobra. I myślę, że ładnie zapauzujemy. Też tu. Dobra. Wy topornicy też.
The battle is very much in our favor. If we remain true and steadfast, victory will be ours.
Dobra, wy też tutaj już do ataku. Wy w milicję, wy też tu. Wy tu ładnie. Wy tu tych złapcie, bo możecie, więc tak, dobra. Dobra, szarża, panowie, szarża. No i nasza ciężka kawaleria też niech idzie już. Oni wszyscy
The enemy general lies dead. We have sent the cur to hell.
autentycznie spanikowali już. Okej, to jest głupio, bo jest pełno lasu. Dobra, wy w tą milicję.
The enemy general is no true man. He flees the field of battle and abandons his men to their...
Dobra, wy hopy tą milicję.
Our men have captured the enemy general.
Super.
Guard him well, so he can see us defeat. Look how our cowardly foe runs.
Dobra, super to wygląda już.
It is time to press the attack.
Dobra, zostawcie tych pieczęgów, bo oni będą naprawdę mnie irytować. Dobra, oni sami spanikują, więc też jest dobrze. Dobra, wy... Dobra, tych jeszcze może złapiecie. Dobra, wy tu. Wy tu. Dobra, wy w tych może złapcie. A tutaj ktoś ucieka też, widzę. Chyba że nie. Dobra. A. Złapcie jeszcze tą jeden oddział tej milicji, wszyscy, wszyscy już tu biec, panowie. Trochę tam nam padło ludzi, ale nie jest to dużo.
All civilized peoples will be awed by the victory we have won here today.
No. Już nam się wyleczyło troszkę. Zabijamy. No i chyba te jeden oddział chyba przeżył. Jedna armia? Nie, tak. Jedna armia przeżyła. Mamy najemników?
Your enemies lie dead before me, my king.
Mamy, ale zrobimy tak może. Hop. I tak, w tym wypadku, no tych nie chcę rozbijać, ale was i was ja bym was o, rozłożę i sobie weźmiemy te dwa oddziały
Your will shall be obeyed. Orders, my king. We march to our enemies' doom.
i zaatakujemy Kijów. Tu mam jeszcze jedną armię, która
I will see you brought. Yes. Moving? Face me in the open.
zbyt mocna nie jest, bo tu pełno jest oszczepników.
It will be glorious.
I nie boimy, tu jest jakiś jeden ten.
I will see your head rest atop a pike, Outlander scum.
A tu są niedobitki z tej bitwy, więc okej. Okay. I tak, jeśli chodzi tutaj, nasze wojska idą dalej, więc możemy chyba zakończyć turę, myślę.
We shall not relent, ever.
To jest ok.
How may I serve?
Mogę za niedługo to potem przeszkolić te oddziały. Fajnie, dobra, co traktujemy takie coś i kończymy turę. Jest naprawdę fajnie. Krucjata nadal nas nie ma, więc to jest spokój. Jak będzie krucjata, to będzie gorzej. Ale myślę, że zbyt szybko do krucjaty nie dojdzie. Ale jeśli dojdzie, to myślę, że się bronimy. Jezu, jaki ty jesteś stary, chopie. cztery lata. Czy ci po dosłali pod Kijów? Nie, nie dosłali wsparcia do Kijowa.
It will be an honor to defeat you, dear foe.
Są idiotami. Będzie można łatwo, że tak powiem, rozgromić potem. Tak, tutaj robimy to. Tutaj to. Mogę coś przeszkolić? Mogę, ale nie chce mi się. W Palandze. Myślę, że to. Smoleńsk farmy. Więc jest fajnie.
An order.
Myślę, że tutaj teraz e, zapiszemy sobie.
You should fear us coming, my enemy.
Dobra.
Ah!
They deserved nothing less than death.
Plądrujemy, mamy Kijów.
They are broken.
Naprawiamy.
We are triumphant.
Okay.
Yes.
Dziesięciu chłopa. Bardzo dużo ich zostało, nie powiem. Więc ten was bym już w tym wypadku wypierniczył.
My lord.
Was również. Nawet nie mogli zaatakować, to jest problem. A myślę, że tak zaatakują, to się obronimy. Mm. Tak czy siak. Możemy tutaj zawsze coś zwerbować w Smoleńsku. Zawsze. Mm, więc dobra. Tak, idziemy teraz w ważne miejsce, którym jest
I will make...
I will see you brought to justice in an honest battle.
Armia Duńska. Nam tutaj przyszła. Więc trzeba się nią zająć po prostu. Norweska.
We shall not relent, ever! Leave your mercy behind, men!
Uuu, to tutaj jest.
We shall show them none!
Driengarzy. Tutaj co ty masz? Dużo takich słabych. Damy radę, zapiszemy. Tutaj, teraz na spokojnie. No i bijemy się.
Show no mercy to our people's enemies! Attack!
Bijemy się, rozwalamy Norwegów. Tylko nie wiem, czy po tym ataku nie będziemy musieli się odrobiny wycofać jednak. O Jezu, oni mają górę. To będzie naprawdę irytujące z tego powodu. Jeśli oni mają górkę.
The enemy have brought up more men. They hope to make up in numbers what they lack in skill.
Mm. Posyłamy nasze te oddziały, to chyba nawet w sumie do nas pójdzie. Nie, nie idą. Dobra.
The battle is very much in our favor. If we remain true and steadfast, victory will be ours.
Dobra, wy tu w tych teraz. Raidersi są troszeczkę mocniejsi, to jest ten problem.
Only half the enemy force remains. The battle is very much in our favor.
Dobra, wy jesteście...
If we remain true and steadfast, victory will be ours. The enemy army runs.
Czemu wy nie uciekliście, to ja nie mam
We must pursue and hunt them down.
kompletnie pojęcia.
Mighty Lord above, we have captured the enemy's general. That will teach the cowardly dog to turn tail and run.
Dobra, w katapultę. Pauza.
Okej, i wy, moi strzelcy, ustawcie. Okej, wy w tych... Uuu! No czemu zostaliście złapani przez tych głupich huskarli? No będziemy musieli się wycofać po tej bitwie. To jest pewne.
The battle is very much in our favor. If we remain true and steadfast, the enemy general lies dead. We have sent the Kur to hell.
Okej, ci tutaj biegną. Dobra, wy w tych.
Only half the enemy force remains.
Dobra, wy już też przygotujcie się. Dobra, wybijamy dalej, panowie, wybijamy.
The enemy army runs. We must pursue and hunt them down.
Tą armię norweską trzeba wybić. Po prostu ten oddział jest większy, tą sześćdziesiątkę trzeba bardziej złapać. Wierzę was, chłopy, wierzę. Łapiecie jak najwięcej. Zanim oni opuszczą, dacie radę. Okej.
Dobra, nie ma sensu już.
The enemy are utterly vanquished. This is a great victory, worthy of honor.
Nie ma już sensu tego, musimy się chyba wycofać, myślę, jednak do Oslo. Zbyt duże straty ponieśliśmy,
A crushing victory!
by móc, no, na takim luzie podbić, więc trzeba się wycofać.
They must fear us now! Your will shall be obeyed.
My king. Very good lord.
Jednak zrobimy to, będzie to bezpieczniej.
I will make them fear you.
Po prostu. Hate Norwegians! Proszę bardzo. <laughs> Nienawidzi Norwegów. Mamy tutaj coś do werbunku. No możemy chłopów, ale nie, no to mi się nie przydam.
Your will shall be obeyed.
Więc dobra.
Make camp here.
Czy mogę z Uppsali? No mogę przysłać tych, tych i tych.
Orders, my king. My king.
Te lepsze oddziały, tylko trochę to pójdzie, więc to jest bez sensu.
Orders, my king. My king.
Jedynie co to mogę
Men, march!
konnicę przysłać
We move onward tomorrow.
w tamte rejony. Mm, tutaj nic. Mogę coś przeszkodzić? No nie, chłopów nie chcę. W Visby jest już ładnie, spokojnie. Dobra. Kijów myślę, że też jest dobrze, ale podpiszemy może tutaj.
What is it you would talk to us about, senor?
O trade rightsy.
Oui, why you have further proposals for us?
Kim macie wojnę? Z Bizancjum? No nie chcę z Bizancjum być w dobrych stosunkach jednak.
Adieu, senor.
Patrz na to, że to Bizancjum jednak. Ale no musimy się cofać do Oslo. Tam się okopiemy troszeczkę, nowe wojska ogarniemy. No i wtedy ruszymy dalej na te ostatnie dwie osady. Może dojdzie do tego, że będziemy musieli pobić się z Duńczykami też, no ale... Znaczy, jak na razie, że wojna z Danią mi się według mnie nie będzie tak szybko, tej wojny. Okej, misja wykonana. I do Aragonii mamy iść.
My king. At once.
Dzień dobry.
Is there something I can do for you, noble lord? I see no problem here.
A macie z Norwegami sojusz.
Tis agreed. This concludes our meeting, yes?
Okej, raport budowy dużo nam się pobudowało. Wieści rodowe nam zmarł tutaj kapłan. Ja bym może spokój chciał z wami podpisać.
Yes. We shall hear you out, but your proposal is most worthy.
Another course of wisdom.
Dobra, mamy pokój.
We are.
Please continue with your suggestion.
Mm, unfortunately, we cannot accept this.
Okej. No i dobrze, podpisaliśmy ten pokój. To jest spokój. No i tak, raport budowy Wilno. To jest nasza centrum werbunkowe genialne. Myślę, że Bakehouse w Turku. Mm, to niech będzie. Uppsala to. E, tutaj farmy. Tutaj teraz tak, Kijów nam się naprawił, nic nie możemy przeszkodzić, ale możemy sobie zwerbować. O, takie coś. To jest fajne. Tak, konnica
Orders, my king. Move out.
dalej biegnie. Wy się wycofujecie.
In order.
Emneników, to jest fajnie.
Get marching.
I dobra.
Yes.
Wy na pewno wejdźcie, ty też wejdź.
We shall not relent, ever. My king.
Ty, ty.
Orders. My king. Command me.
Wy też.
Orders, my king.
Wy też.
Your majesty.
No jeden oddział nie wejdzie.
My lord. Splitting our force, my king.
Moment, bo was już połączę.
Orders, my king. Of course.
Możemy coś przeszkolić? Możemy. Przynajmniej tyle dobrego. A będziemy mogli przynajmniej mieć Ducal Axe Infantry zaraz werbować. To mi się mega podoba. No ale dobrze.
Ah, you are a friend to us.
Chyba więcej tutaj już nic nie zrobimy. Tutaj sobie kapłana zwerbujemy. Misje jakieś mamy? Nie, wszystko jest ok. Bizantyjczyków.
I am a soldier.
U.
Speak to our representatives.
No, tych tutaj. No ale dobrze.
Yes, my lord.
Nie wiem, gdzie poszła ta armia. Myślę, oni poszli gdzieś tutaj.
Yes. Moving quietly.
Albo tu.
No further today, my lord.
Perieslawu. No ale dobrze, jak to nam się ogarnie. Mógłbym na przykład te od... No nie mogę, no.
My lord.
Thanos, ale dobrze.
Orders, my king.
E, odeślemy potem te oddziały do Smoleńska. Przede wszystkim was i...
Yes. My lord.
i was. Te dwa oddziały na przeszkolenie.
My king. Orders, my king.
A teraz wam dziękuję za uwagę. No i co? Widzimy się w następnych odcinkach z oczywiście Medievala na tym modzie. No i do zobaczenia. Na razie.